W ciągu trzydziestu ponad lat istnienia Społecznego Komitetu Odnowy Zabytków Krakowa kompleksowa konserwacja kaplicy Zygmuntowskiej była największym osiągnięciem.
Kaplica Zygmuntowska jest niewątpliwie najważniejszym obiektem rzeźbiarskim, czy tak zwanej małej architektury na ziemiach polskich. Jest to kaplica renesansowa wykonana przez budowniczego i rzeźbiarza Bartolomeo Berrecci. Można powiedzieć, że jest to taki eksport sztuki włoskiej na tereny polskie.
W tysiąc pięćset dziewiętnastym roku zburzono gotycką kaplicę, która stała w tym miejscu, i rozpoczęto pracę. Kaplica to idealne grobowe mauzoleum renesansu, odzwierciedlające to renesansowe przekonanie o istnieniu figur doskonałych, które najpełniej odzwierciedlają wieczność. A więc rzut kwadratu, kopuła na rzucie koła od zewnątrz ośmioboku, czyli figury centralne. Integralną częścią całości jest oczywiście krypta pod kaplicą z bardzo skromnym, ale bardzo szlachetnym w proporcjach grobowcem.
Jest rzeczą bardzo charakterystyczną, że ten włoski gust, jaki reprezentowany jest w kaplicy Zygmuntowskiej, nie dotyczy niektórych elementów jej wystroju. Mamy tutaj do czynienia jakby z takim charakterystycznym dualizmem w sztuce Krakowa pierwszej tercji szesnastego wieku. Architektura i rzeźba kamienna czysto włoskie, natomiast malarstwo, złotnictwo, rzemiosło artystyczne, odlewnictwo norymberskie.
Konserwacja była dość skomplikowana, bo polegała na przywróceniu pierwotnych wartości estetycznych i technicznych kamienia. Zastosowaliśmy tu najnowsze zdobycze techniki i sztuki konserwatorskiej. Otóż po raz pierwszy w Polsce na tak dużą skalę, a przypuszczamy, że również w skali europejskiej, zastosowaliśmy laser do czyszczenia kamienia. I prawdę mówiąc, no to w tym czasie to kamień mm, przemalowany, zabrudzony mógł być tylko odczyszczony właśnie metodą laserową. Ta metoda bezinwazyjna no, znacznie ułatwiła nam pracę. Zastosowaliśmy termowizję. Termowizja rozpoznała wszystkie zniszczenia, pustki, spękania, spęcherzenia kamienia. Zastosowaliśmy również endoskopię do badania murów samej kaplicy. Myśmy współpracowali no, prawie z sześćdziesięcioma specjalistami z różnych dziedzin nauki i sztuki. No już tutaj nie mówię o historykach sztuki, konserwatorach, ale o specjalistach z Akademii Górniczo-Hutniczej, z mikrobiologów, e, informatyków, komputerowców. A więc rzeczywiście była to praca, praca gigantyczna. No niektórzy nawet mówią, że jest to druga konserwacja po konserwacji kaplicy Sykstyńskiej na Watykanie. Był tutaj swego czasu profesor Tanaka, który prowadził prace konserwatorskie w kaplicy Sykstyńskiej. Był tutaj prawie godzinę, oglądał wszystko, zszedł z rusztowania i powiedział chapeau bas. Oglądał Kraków i oglądał nasze konserwacje, wprowadzenie technologii i technik konserwatorskich i wyraził się, że jego zdaniem Kraków to jest takim konserwatorskim, europejskim modelem Sewry.
Jednocześnie wykonano precyzyjną inwentaryzację kaplicy, z której dowiedzieliśmy się między innymi tego, że pionowy przekrój kopuły to jest pół elipsy i byłaby to pierwsza nowożytna elipsa w dziejach świata.